Zrobić, bo dawno nie było sezonu piątego, a miałem nadzieję, że mi się uda zrobić kiedyś live. I teraz zrobiłem. Więc zostawcie kciuka w górę i suba, ponieważ będzie fajnie. I dzisiaj będzie gigantyczne polepszenie miasta na moim sezonie czwartym. Jakby ktoś nie wiedział, zostawcie łapencję w górę. I za to, że zrobiłem live z Minecrafta, może uda się zrobić live z FNAFa. To możecie zostawić gigantycznego kciuka w górę. Dobijmy tak ze 100 łapek w górę, to wtedy robię kolejny live z Minecrafta. Więc bez przedłużania zaczynajmy. A to, co w tym odcinku zobaczycie, to nie będzie zwyczajne, bo będę miał dosyć sporo zadań do roboty. Będę musiał polepszyć moje miasto, wszystkie domki zjarać. No właśnie. A jestem mega daleko od domu. I jest moja bandera. I mam nadzieję, że działa ta komenda i że jest keep inventory true. Ja zapomniałem, jak się gra na konsoli. Ukośnik kill to małpa małpa A. Albo te ukośnik. Ja napisałem z kill. O kurde! Widzę, że już na moim live dużo ludzi jest. Więc bardzo się cieszę, że ludzie tutaj są. I da, ukośnik kill. Mam nadzieję, że ta komenda teraz zadziała. Reclus 2010. 2010, o matko. Nie ma ludzi nieomylnych. I widzę, że nawet chyba Igor jest na moim live'ie. Igor jest na moim live'ie, więc się bardzo cieszę. Co? Dobra, po prostu zabiję się na survivalu, nie ma innej opcji, nie? Nie ma innej opcji, zabiję się na survivalu. Wbijajcie aktualnie, bo ten live może się dla mnie skończyć.
Zlagowało mi. O kurde. Da się utopię. Bo nie chce mi się. Wpisz kill me. Dzięki za poradę. Ukośnik kill. Nie, nie ma. Teraz chyba małpa S. Małpa S, bo tutaj pisze przynajmniej. <laughs> Małpa S działa. Jestem w swoim domku i nie będzie dzisiaj takiego normalnego spoko odcinka, tylko będziemy palić wszystkie domki villagerów. Ponieważ bo będę chciał zrobić tutaj gigantyczne miasto. Więc czas, dzień. I weather clear oczywiście zapomniałem. To wygląda, jakby miał night vision na Javie, ale to nie jest night vision, niestety. Więc tutaj są też przystanki. Tam jest przystanek do Jędrykowa, a tam jest przystanek do domu Roberta, więc tam można sobie pójść. I tutaj, i to jest święte miejsce tak samo jak tamte. Więc dobra, musimy usunąć najpierw wszystkie panele fotowoltaiczne, które tak nazwałem. Bo to ma być miasto, a nie jakieś... Aha! Patrzcie na to, zlagowało mi. Mam nadzieję, że już mi się tego... Mam nadzieję, że mi się już to nie stanie, że będzie mi lagowało. Da, więc usuwamy wszędzie te panele, które tak nazywam. Tak... Ja już odkryłem, że to są detektory światła dziennego. Igor napisał, kiedy będę grać. Zaraz mu napiszę na grupie. Więc za chwilę wracam. Jak coś, to ja się na chwilę oddalam od PS-a i idę po swój telefon. Igor, jak coś, to ci teraz piszę do ciebie. Na telefonie. No bo Igor to lubi ze mną czasem pograć. Więc zazwyczaj się mnie pyta.
Wbijajcie na kanał Igora Xantoxpl, opłaca się. Bardzo się opłaca. I napiszcie w komentarzach hashtag live, bo może będą może kolejne live'y z tej serii pięknej. Jak ktoś tutaj nie będzie podanego numerku. Okej, więc chyba... O, ostatnia panela. Nazwałem. Więc tutaj jeszcze rozwalamy to. I ostatnia lampa, czyli to. Będziemy musieli spalić niestety całą wioskę. Te skrzynie może zostawię, bo to są mega dobre rzeczy. A mam zamiar tutaj sobie swobodnie budować miasto na tym moim świecie. Wow, ale to było dziwne. Poczekajcie, bo ktoś do mnie napisał na telefonie. Myślę, że to Igor. Nie, nie napisał mi. Pff. To jest kewik, który musiałem zakopać, bo tutaj kiedyś była wioska rozwalona, jak ktoś pamięta. Igor teraz napisał ok. Dobra, więc ten domek zostawiamy, a i to też, bo to też będzie mi potrzebne. Więc teraz bierzemy krzesiwo, bo ja wiem, że to się tak nie będzie robiło po kolei, tylko będzie się jarało wszystko, co powinno. Krzesiwo i jaraj się, domku. Ja mam nadzieję, że ten, kto będzie, jeżeli zobaczy tego typa, który mi wysadził wioskę, to sorry, ale będę musiał chyba go zbanować albo zrobić coś gorszego. Jak sami widzicie, ta transmisja na żywo, mogę się zobaczyć z Call of Duty. Dwie transmisje na żywo. Tamtego posągu nie będę jarać. Bo to jest ostatecznie święty też posąg. Gdyby Igor był u mnie w domu... <gasps> Mój kot! Ale on nie mu się nic nie stanie. Ale gdyby Igor był u mnie w domu, to byśmy mogli razem to wszystko porobić. Sorry, villager. Nie, niestety nie mogę cię tutaj zostawić. I patrzcie, w końcu dodali, że można reperować golema. No w końcu Bedrock Edition pomyślał.
Ja wczoraj, Igor napisał u mnie, ja wczoraj gdy spałem, ja miałem wczoraj, jak spałem, koszmary o Teddy. Chyba ja wam wytłumaczę, kto to jest Teddy. To jest taka nawiedzona postać. I jeżeli zobaczycie, jeżeli będziecie widzieć płonące się same budowle i dostaniecie efekt oślepienia i spowolnienia, to już nigdy nie wchodzi na świat, bo jak Teddy was złapie, to już chyba nigdy nie wejdziecie na Minecrafta. Ale to chyba tylko jest na starszych wersjach. Ale mój kolega Kasper mówił, że o tym Teddy to była prawda. Xantoxpl, widzicie kanał Igora. O, widzicie, już się wszystkie domy jarają. I przeczytajcie sobie, że miałem, patrz, przeczytajcie sobie, ten kto ogląda ten live. Tutaj, że macie tutaj napisane. Ja miałem wczoraj, jak spałem, koszmary o Teddy. Jeżeli wywali wam grę i będzie podpis Teddy, to znaczy, że tam jest. Dobra. Proszę bardzo. I wszystko się teraz zajarało. Dobra, moment. Da, jak coś, to przez przypadek kliknąłem, żeby usunąć transmisję na żywo, ale ja nie usunąłem, jak sami widzicie. Wszystko musi się zjarać, cała. I jak zobaczycie Tediego, ja na serwerze chyba nie będę miał innego tematu do rozmowy z Igorem, tylko o Teddy. To jest naszym koszmarem już. Bo mi też w nocy miałem koszmary o Teddy. Jeżeli Igor jeszcze to oglądasz. Świnka morska. Ja na mój serwer. Na mojego serwer, a boję się wejść sam. Bo może Teddy będzie. Napiszę mu, że za chwilę do niego zadzwonię. Dobra. BOR-W za chwilę do Bo do Igora tu napiszę. Dobra. Za chwilę do ciebie zadzwonię. Ja napisałem do Igora, że za chwilę do niego zadzwonię, bo Igor tu... Ja czekam na ciebie i na Kacpra. Myślę, że nie wiem, czy będzie ta transmisja na żywo na YouTube, ale spalimy i zbudujemy część miasta i to będzie koniec transmisji na żywo, bo chciałem tylko taką premierową z Minecrafta. Sorry, że nie miałem innego tematu, ale chyba teraz skończę tą transmisję na żywo, bo jak sami widzicie też, nie? Nie, że chciałem, nie, że teraz tak odpuszczam sobie, bo Igor mnie zadzwonił, tylko to nie, tylko chyba to była taka premierka, nie, że nie będzie, że to nie jest taka transmisja na żywo, więc chyba teraz skończę aktualnie, więc mam nadzieję, że premiera wam się na razie spodobała. Widzimy się w kolejnym odcinku, stawiajcie łapeczki i subik z Minecrafta, bo to może być dla nas fajne. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym live. Siemanko, cześć, papa.